Hej, hej, z tej strony Seed, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Denizen. Moi drodzy, jest 6:37. Nie wiem, kuźwa, dlaczego znowu w niedzielę. Bo ogólnie wyszły bardzo spore cyrki. Kończyliśmy poprzedni odcinek, poszedłem spać, to spałem do wtorku. <laughs> A teraz po odpaleniu gierki mamy znowu niedzielę. Tutaj niedzielę, a tu wtorek. To już w ogóle chocki klocki niemiłosierne. No ale dobra, na to nie będziemy tutaj za bardzo zwracać uwagi. Oporządziłem już tego naszego Lovelasa i podjąłem, słuchajcie, decyzję, że otwieramy drugi sklepik. Na 2 dni sobie wynajmiemy. Proszę bardzo. I auto odnowienie włączone. Dobra, telefonik i teraz jak możemy przechodzić? Aha, tutaj przechodzimy między sklepami, tak? No to tu mamy gry, a tutaj elektronika. <laughs> No dobra, to słuchajcie, tutaj podejmiemy jeszcze decyzję, jaki sklep otworzymy. Z uwagi na to, że nie wiem, jakie są ceny poszczególnych sprzętów, nie? Jeżeli chodzi o elektronikę, naczynia i tak dalej. Weźmiemy coś, co na razie jest tańsze, żebyśmy mogli się zaopatrzyć w towar. Dobrze jadę? Dobrze. Tutaj, o, ja lubię tutaj te punkty lubię. Pojedziemy do hurtowni, zobaczymy, co ile kosztuje w hurcie do zakupu. I podejmiemy decyzję, jaki sklep otworzymy, co będziemy sprzedawać. Zaopatrzymy się, no i musimy to zawieźć. Dobra, to jesteśmy tutaj. Ok. Tu jest po 300, 400, 500 i 600. No czyli wyposażenie kuchenne, nie? Kupimy patelnię i kupimy garnki. Dobra. I tak, nasz drugi sklep to jest teraz tutaj, nie? Downtown. Teraz tam ciśniemy. No dobra, słuchajcie, jest kawałek drogi, to tak, spotkamy się już pod sklepem, nie? No to jesteśmy. Gdzie ja teraz muszę podjechać, tutaj się rozładować? Pewnie z tyłu. Tak, dokładnie. Okej.
Rozładuj towar, rozładuj towar. Dobra, wysiądźmy. Zobaczmy sobie w ogóle, jak w tym sklepie wygląda. Bo tutaj jeszcze nie byliśmy, prawda? Ustalimy sobie... Nie tutaj. Ustalimy sobie ceny. Adventure Games. Tego. Aha. No właśnie, bo my musimy teraz urządzenia, naczynia kuchenne. Podaj nazwę sklepu. <laughs> Chefs. Nie tak. Kurde. O, tak. Store. Otwarty sklep. Od 10 do 19. Nie, 9, 18 też. O, mamy. Patelnie i garnki. Dobra. Czy ten sklep będzie otwarty już dzisiaj? Tutaj się na razie niczego nie dowiemy. Tylko tutaj statystyki dzienne to teraz się chyba dotyczą obydwu sklepów. Albo i nie, bo nie wiem, czy się sprzedała jakaś gra już. Ciężko stwierdzić. No tutaj na te garnki zostawimy na razie ceny te standardowe. Zobaczmy, czy to w ogóle działa. Nie, no działa. Dobra. To spoko. W takim razie musimy czekać. Musimy czekać, ale tak, no kasy za wiele nie mamy, więc no najszybciej jeszcze jakiś hajs to u Austina, nie? No myślę, żebyśmy do niego uderzyli w dniu dzisiejszym, zarobić parę groszy. Tylko tam musimy aż do miasta wrócić. No, no trudno, kawałek się przejedziemy. Tak myślę, co... No ale nie, no za 530 dolców to stację byśmy po drodze jakąś mieli.
Stacje serwisowe. Tak, tutaj by była. No to dobra, podjedźmy się zatankować i kupić sobie coś do picia jeszcze. Gdzie ja będę musiał teraz tu w lewo skręcić? Okej. No tak jak tam mamy jeszcze jakieś te koktajle proteinowe, tak już do picia to mamy tylko dwie puszeczki chyba tej sody limonkowej. Także troszeczkę słabo. No i można by furkę zatankować ewentualnie, nie? Coś się już sprzedało. Jedna patelnia, jeden garnek. Czyli mamy statystyki z tego sklepu z tymi narzędziami kuchennymi, nie? Dobra, tutaj sobie staniemy i sprawdzimy statystyki sklepu. Aha, dobra. Zakup. Okej. Statystyki sklepu z grami. A nie, czyli osobno. Statystyki jednego sklepu i statystyki drugiego sklepu. Także okej. O, to już się też posprzedawało. No to fajnie, fajnie. Czyli jakoś ten biznesik działa, słuchajcie. No nawet dobrze. Dzień dobry panu. Tylko tak, co ja bym chciał kupić? Batoniki to mamy, więc nie. No jakieś ewentualnie żarełko. No chociaż mamy tego sushi trochę. Głównie to picie. To może być to. I może być to. Losy to nie. A żarcie, dobra, kupmy sobie to i starczy. I to by wszystko było, jeżeli chodzi o zakupy. Aha, czyli tak. Piciu już ci się chce? Piciu, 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 piciu. No może tę winogronową. Dobra. Toaletka. I łapki. Okej, to ciśniemy do Austina. Ciśniemy do Austina. No czekajcie, to ja muszę teraz... No właśnie, nie w tę stronę.
Tutaj. O. Zobaczymy, jaką teraz będzie miał fuchę. O ile w ogóle będzie miał jakąś robotę do nas. To się okaże, jak już będziemy na miejscu. O, sprzedaje się, także dobrze. O, dłuży się ta droga, dłuży, nie? A co zrobić? Tak jak w życiu. Jedziesz przed siebie, jedziesz. Dążąc do celu. Mamy, moi drodzy, 446 dolarów. Pytanie, ile nam się sprzeda towaru z nowego sklepu? Bo żeby tak zainwestować w następny towar, to nie bardzo będziemy mieli hajs. Więc ja liczę, że robota u Austina będzie dzisiaj fajnie płatna. Bo to by nam trochę uratowało dupę. Dobra. Za daleko pojechałem. No właśnie. Dobra, idziemy. Siema, przyjacielu. Masz robotę? O kuźwa, mam dla ciebie nowy ten jest czasochłonny, wymaga specjalnego podejścia. Co to będzie tym razem? Zajęcie pojazdu. Aha. Dobra, melduj gdzie, co i jak. Musimy odzyskać samochód Fulton Dynamo GTS, który zaginął z posesji naszego klienta. Wiemy, że pojazd jest zaparkowany gdzieś na obrzeżach Cutler w pobliżu tunelu Mount Roper. Jak mam sobie poradzić z włamaniem? Cicho i czysto. Nie możemy pozwolić sobie na zwrócenie na siebie uwagi, więc najlepiej będzie włamać się do budynku, przy którym zaparkowany jest pojazd i poszukać kluczyków wewnątrz rezydencji. Samochód, jakieś konkretne instrukcje. Upewnij się, że przyprowadzisz samochód z powrotem. Może ponownie zaginąć, jeśli zostanie pozostawiony na otwartej przestrzeni. Zrozumiałem. Aha, jeszcze jedno. Jedna uwaga. Jazda Fulton Dynamo GTS jest jak randka w ciemno z internetowym celebrytą. Ekscytująca, ale może przejść od zera do niezręcznej sytuacji w mgnieniu oka. Zachowaj szczególną ostrożność na drodze i zaparkuj go z tyłu, a po zakończeniu pracy zgłoś się do mnie po zapłatę. Dodano przedmiot do programu, dobra.
Gdzie? No nie dodano nic. Tutaj też nic. Dobra, sprawdzimy to. W pierwszej kolejności to tak, no mamy tylko jeden wytrych, więc wypadałoby się zaopatrzyć. No słuchajcie, stosunkowo niedaleko to teoretycznie jest. Ale tak, ja dokupię sobie jeszcze wytrychy. Siema, chcieliśmy te wytrychy. To ile kosztuje? 150. Ale to nie jest nam potrzebne przynajmniej na razie, nie? Kupię ze 3. Po 2,5 dolara to... Okej, jak tam statystyki? No sklep z grami całkiem fajnie. Zapasy nam się kończą pomalutku. Narzędzia kuchenne też. Naczynia kuchenne, no. Całkiem, całkiem dobrze to idzie. Dobra. Realizacja zadania, tak? Przechodzimy do realizacji zadania. To będzie tutaj. Tak by wychodziło. Dobra. No teraz musimy się troszeczkę prawdopodobnie porozglądać. No nawet nie trzeba się za wiele rozglądać. To już furka stoi. Fajne. Posługiwać się. Pojazd jest zamknięty. Go away. No tak. Nie ma to jak miło witać gości, nie? Dobra. Bęk. Jeszcze 3 razy. A! Udało się. Co to za szopa? Gdzie te kluczyki? To nie, to są drzwi. O, jest coś. Przedmiot zdobyty. Dobra, fajnie. No to posługiwać się. No to też jest SRA. <laughs> Ty. Zrywny bandyta jesteś. Dobra, teraz tylko bezpiecznie go ustawić z tyłu i temat będzie załatwiony. Okej. Pomalutku.
A nie, to tutaj. Austin jest tutaj. Okej. Vehicle drop off complete. No to jedziemy odebrać kasę. Ciekaw jestem ile. Siema, załatwione. Półtora? Nasz klient będzie zadowolony, oto zapłata. 1500 chyba wpadło. Tak, 1500. Okej, teraz moi drodzy tak. Kwestia tych naszych sklepów. Z gier mamy 1000 w plusie dzisiaj przychodu. Zostały nam 7 gier tylko. Kuźwa, tam się w tym sprzedało wszystko. W sklepie z naczyniami. Trzeba będzie podjechać i coś kupić. Bo jest kaszana. Na jutro nic nie będzie. Kutwa. A ja teraz mam samochód tam. Dobra, moi drodzy, żeby nie przedłużać. Lecę po furę, jadę do hurtowni i spotkamy się pod sklepem tam w downtown. No to dobra, moi drodzy, zakupy mam zrobione. Kupiłem gry i kupiłem naczynia kuchenne, więc najpierw spotkamy się w downtown, tam rozładujemy naczynia. Następnie spotkamy się pod sklepem w Cutler. Okej, jesteśmy w downtown, ale niestety za 10 minut zamykamy sklep, więc raczej w dniu dzisiejszym nic więcej nie zdążymy sprzedać. Rozładuj ten towar i ten. Okej. I jeszcze tak, przy okazji po 5 dolców podnosimy cenę. Tutaj na gry akcji usuwamy zniżkę. No po 35 widać, że te gierki się całkiem fajnie sprzedają. Tutaj zrobimy 50 z uwagi na to, że sugerowana cena detaliczna jest 45. Gierki były po 30 jako sugerowana detaliczna, sprzedajemy po 35 i dosyć fajnie to się sprzedaje. No to tutaj myślę, że te 50 dolarów za sztukę patelni, tudzież przyboru, <laughs> jak zwał, tak zwał.
Sprzedało się coś. No nawet fajnie, słuchajcie. Znaczy się, że cena jest dobra. Przywaliłem po drodze w słupek, także jest standard. Ciśniemy teraz do Cutler, rozładować te gry. Tak więc spotkamy się dosłownie za chwileczkę. I jesteśmy. O, ostrożnie. Kutwa, nie zauważyłem gościa. Dobra, jesteśmy na miejscu, rozładujemy się. I tak słuchajcie, w drodze powrotnej myślałem, że... Aha, czekaj. Kurde, wróć. Jest dosyć, dosyć młody wieczór. Więc może by się tak ogarnąć jeszcze i spróbować napisać do Jade. Może by się chciała spotkać dzisiaj. Dobra, niech ta fura tu zostanie. Nie chcę mi się teraz cudować to z wyjeżdżaniem. Pójdziemy się ogarnąć, spróbujemy się skontaktować z Jade. Może jeszcze jakaś dzisiaj randka przed nami. A więc cyk. Światełko sobie zapalmy. Nie, tak, ekwipunek. Walnijmy sobie tego proteinowego. Dobra. Siosio. I... No nie, tak, ekwipunek jeszcze. Tego dezodoranta weź. Użyj. O, żebyś ładnie pachnił. Czekajcie, bo ostatnio staliśmy w drzwiach na tej randce, to tak nie bardzo trochę. Zamknijmy drzwi, może tak. Że tu na salony, może byśmy ją zaprosili. Najpierw spróbujmy napisać. Cześć Jade, jestem teraz w okolicy Park West, może się spotkamy. Jestem w pobliżu, do zobaczenia za chwilę. Świetnie! Cześć Jade. Ej, śniłeś o mnie? No jakże nie, jak tak, no. Roman, porozmawiamy wkrótce, to nie, czy nie? Czyli musimy cały czas tą pierwszą wersję tutaj. Co ostatnio działo się w twoim mieście? Och, Sid, to był taniec między terminami a marzeniami. Powiedzmy, że jestem bardziej zgrabny w tym drugim. Mhm. Ale czy życie nie jest po prostu serią potknięć, dopóki nie znajdziesz właściwego rytmu? No, to się działo dalej. Angażując się w małe życiowe dramaty, Sid, nie mogę nie pragnąć własnego zwrotu akcji. Coś z odrobiną pikanterii, szczyptą niebezpieczeństwa. Miło cię znowu widzieć, co u ciebie słychać? Proszę bardzo. Życie szepcze ostatnie sekrety. Większość z nich dotyczy sąsiadów. Aha, to już znamy tą gadkę.
Jestem najszczęśliwszy, gdy jesteśmy razem. No nie, to może być jeszcze za wcześnie. To była przygoda, Sid. Przez przygodę rozumiem to, że w tym tygodniu udało mi się uniknąć podpalenia kuchni. Małe zwycięstwa, prawda? To małe iskierki podtrzymują ogień. <clears throat> No tak, więc co? Nasz związek bardzo się rozwinął. Co sądzisz o wspólnym zamieszkaniu jako kolejnym kroku? Że poczekajmy jeszcze. A, czyli odpowiedziałeś nam to samo. Poezji, pragmatyzmu to już też nam kiedyś mówiłaś. Aha, czyli tutaj już pomalutku powtarzasz nam to, co mieliśmy ostatnio. Takie monotonne te randki, słuchaj. Nasz związek bardzo się rozwinął. Chleba mi to ja czuję potrzebę trochę więcej czasu dla siebie. No, czyli znowu lipa. No cóż, trudno. Ale masz koraliki w domu, czy co? Bo się kuźwa drzwi zamyka, nie? Dobra. A czy nam coś tutaj się... Tak, rośnie troszeczkę to. Mam takie mam wrażenie. No nic, słuchajcie, w takim razie domniemam, że musimy zapełnić cały ten paseczek, żeby w ogóle była możliwość rozmawiania na temat tego, żeby Jade się do nas wprowadziła. Tak więc jeszcze długa droga przed nami. Tymczasem myślę, że możemy zakończyć ten jakże intensywny dzień. Otworzyliśmy drugi biznes. Właśnie, jak tam sytuacja? Tutaj mamy 1300, tutaj mamy 1180. No to całkiem fajnie, całkiem fajnie. Oczywiście całe podsumowanie to będzie dopiero w dniu kolejnym, gdzie tam będą odjęte te wszystkie koszty i tak dalej. Ale to myślę, że i tak zarobek całkiem sympatyczny. Tak więc, moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Jeszcze raz serdecznie wam dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.